Jak się zachować w lesie, gdy zastanie nas burza? Temat jest aktualny, bo przez Polskę przechodzi front burzowy. Tutaj też już się chmurzy, więc mam niewiele czasu. W zeszłym roku mieliśmy taką sytuację, że musieliśmy jeden obóz letni ewakuować właśnie z powodu nadchodzącej burzy, ale my mamy to tak zorganizowane, że jak przyjeżdża autokar z dziećmi czy z młodzieżą, to ten autokar zostaje tu na miejscu, kierowca na samym początku tak nim nakręca, żeby był gotowy do odjazdu w każdym momencie. I tak raz właśnie musieliśmy zrobić. Ale mogą być momenty, że nie zdążymy lasu opuścić. I co wtedy zrobić? Najlepiej schronić się w niższych częściach lasu. Ja tu jestem w takim 30-letnim młodniku, a kilkadziesiąt metrów dalej jest wysoki las sosnowy i to te najwyższe drzewa będą ściągać pioruny. Ale nie tylko pioruny są zagrożeniem. Burza to również silny wiatr występujący równocześnie, a wysokie drzewa mogą się łamać, gałęzie mogą spaść nam na głowę. Dlatego dobrze schronić się w takim młodniku, znaleźć jakieś zagłębienie w ziemi, ukucnąć na plecaku, na karimacie. Jeśli nie ma takiego młodnika i musimy zostać w lesie wysokim, to poszukajmy jakichś wywrotów, czyli już przewróconych drzew stabilnych, które drugi raz się nie przewrócą. One mogą nam dać schronienie przed ewentualnymi łamiącymi się gałęziami. Jeśli mamy jakieś metalowe, ciężkie przedmioty, nie trzymajmy ich przy sobie. Telefon też lepiej na czas burzy wyłączyć. Ale w takim okresie wiosenno-letnim, kiedy wiemy, że takie zjawiska mogą występować przed wyprawą w góry czy do lasu, warto po prostu sprawdzić prognozę pogody i nie zapuszczać się za daleko, jeśli wiemy, że tego dnia może wystąpić takie zjawisko.